Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undecided, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hairdresser Simulator, czyli nasz czarmar salon fryzjerski. Moi drodzy, jakoś tak zrobiło tutaj się ciemno. Było po drodze od ostatniego tygodnia, jak nagrywałem tydzień temu odcinek, były dwa albo trzy update'y i coś oni chyba zmienili, słuchajcie, z oświetleniem, albo ja tak się odzwyczaiłem, ale jakoś to jest bardzo ciemno. I też pisaliście w komentarzu właśnie, żeby no kupić sobie jakieś lampy, bo tutaj nie ma w ogóle lamp, więc, a to nie salony, informacje, sklep, no meble, my potrzebujemy, no i lampa. I jakby wypadałoby, słuchajcie, coś. Ile mamy? 700. No, to ja wam powiem, że to tak jest, no, Ja bym tak, kupił taką jedną. A czemu nie możemy tego zmienić? No dobra, kupmy taką. Ale wiecie co? Kupiłbym sobie tutaj taki jeszcze taki lampion na przykład, bo te lampiony też są ładne. Aha, więcej nawet nie możemy kupić. No dobrze, no to jak nie możemy więcej, no to ten mały, czy... A weźmy a czemu ten jest droższy niż ten duży? Ładny, a co? Ao! Tą górę tak, O, kup. O, mam paczkę. A no tak, czekajcie, zapomniałem, że ja przecież muszę ją otworzyć. A on taki malutki jest faktycznie. Ojej, to tu przy wejściu postawi. No, aha, tu nie mogę. To tak koło myjki, czy może tutaj tak, żeby rozświetliło nas trochę czarmar? Czarmar, proszę, tak wiecie, no tak chciałem, żeby było klimatycznie. No może koło, ewentualnie, czekajcie, może koło sofy. No weź go. O. Na razie tak jeszcze nie mamy, wiecie, rzeczy, więc może niech sobie stoi w rogu. No dobrze, wiem. O. No, a mogę... Ojej! Ażem narobił! No to my potrzebujemy, nie no, słuchajcie, my potrzebujemy więcej, no już też nie przesadzajmy, że tak mało, no to ja muszę więcej ich kupić. Dobra, no to ej, kupujemy, nie salony. Salonu nie możemy jeszcze kupić nowego, bo nas nie stać. Jesteśmy jeszcze zbyt słabi. Co ja kupiłem wcześniej? To. Dobra. Raz, czekajcie, myślę, że 4 musimy kupić, tak mi się wydaje. Ojej.
Czy mają taki sam kolor? Mam nadzieję, że... Chyba nie. <laughs> No trudno. A czekajcie, ja bym chciał teraz na przykład to... A możesz odejść? Chciałbym to równo zrobić, no ale wiecie, równo to tak w tej grze to ciężko bym powiedział. No nie, będzie krzywo jak nic. Jest krzywo? No nie wiem, zobaczymy. No trzeba trochę to rozświetlić, no nie może być tak ciemno. No bierz go tu. O. Dobra, no to tak bardzo wisi, bym powiedział, bardzo. No i dobrze, jest już jaśniej. Mamy 325. Czy ja mogę coś jeszcze kupić? Poczekajcie. Nie, tu nie, tu nie. Meble. A weźmy jakiś... Słuchajcie, no dekor. Boże, roślinki, ja takie rzeczy lubię. <laughs> Mały węż, a ja bym chciał doniczka na A to jest doniczka na palmę, czy doniczka z palmą? O, kupmy jeden taki. No, mi nie będzie stać za chwilę na nic. I tak się skończy. Ale dobrze, dokoksimy się troszkę, zanim przyjmiemy nowych Co ty chcesz? Zanim przyjmiemy nowych klientów. O Boże. No nie przewidziałem, że to będzie takie duże, ale dobrze. O Jezu. To zrobimy tak. Daj tą lampę. Na razie tu. Tu postawimy tego paprotnika, a tą lampę. Czy ja będę w stanie tak gdzieś tutaj upchnąć za nią? Za tym paprotnikiem? Nie. No skandal! Nie, czemu się nie chcesz pokazać na zielono? No wiesz co? Dobra. Może jeszcze jakiś stolik. Tylko nie wiem, czy to takie są, takie stoliczki. Tu mamy krzesła, tu mamy... No ale stolików tu nie widać. Takich, wiecie, kawowych, o takie mi chodzi. Duży wiatrak. O, szafa z lustrem. Patrzcie, jakie są fajne rzeczy w ogóle. My to musimy przeglądać. Dywan! O, nie, ja się nie... 120. Trudno, kupuję. Kupuję. No ja muszę mieć dywan. O, proszę. No już to trochę lepiej wygląda, chociaż te ściany są takie za czarne. Może... A ten sufit też mi się nie podoba. No ale dobrze, umawianie klientów. To dobrze, no to weźmy na...
O. O Jezu, to tak późno. Zapiszmy. No dobrze. Mamy jakąś dwójkę, zobaczymy. Zobaczymy, co ta dwójka nam powie tu. Ja tutaj się też trochę przygotowałem dla nowych klientów. Proszę, zapraszam. O. Dzień dobry, Boże, jaką ma pani piękną sukienusię. Dobrze, uczesz włosy, zapraszam. Wow, no burza loków Wifona, firmy Wifon. Uczesz włosy. Oczywiście już zaczynam. No ale chciałem... Aha, to niektórym to było. O, tak, dobra, no już zapomniałem. Dobrze. Boże, mam jakiś taki No dobra, czeszmy. A ja nie chcę Czy ja mogę... Co ja mam wcisnąć? Wciśnij, aby złapać pasmo. A ja już nie chcę... A, anuluj. Boże, przepraszam! Najdroższa ma! Najdroższa ma. O, nie chcemy pasm wybierać. Właśnie, nie chcemy wybierać pasm, tylko chcemy czesać normalnie, bez pasm. Bo pasmy to do airtoucha. Ale ona ma, słuchajcie, taki wifon na głowie, że ja tu nic nie widzę, czy ja w ogóle czeszę coś. No, czesać czeszę, ale... Ale jest jak jest. Jest jak jest, kochani. I nic z tym nie zrobimy. A tylko na czesanie przyszła? No trochę chyba skandal, ja potrzebuję zarobić. Ja mam $10 na koncie. Dobra. Wyprostuj. No dobra, to już możemy się trochę bardziej popisać. <clears throat> Ja bym to zrobił może dokładniej. Czekaj, czekaj. Wiedźmy od góry. Po kolei. Pasmo po paśmie, tak? No tak, ona, ja się nie dziwię, że ona chce mieć prostsze, jak ma takiego iPhone'a, no. No i tak to musi być uciążliwe. W sensie, wiecie, jak to jest. Jak się ma kręcone, to się chce mieć proste, jak się ma proste, to się chce mieć kręcone. I tak jest całe życie. Dobra. Lecimy z tym. Będzie pani miała tak piękne, proste włosy. Aż sobie pani tego, oj, nie wyobraża. Proszę bardzo.
Dobra, i na czubku głowy też. Pięknie, radośnie. Zacznijmy od tej góry tu. O, cyk. Ile, którą mamy godzinę? Nie wiem, nie widzę godziny. Nie wiem, czy już za chwilę klient nie przyjdzie. Kolejny, albo klientka. Bo ja wiem, kogo tam przyniesie. A ja zapisałem, ale nie wiem, kogo ja zapisałem do siebie. Wiecie, no to różnie bywa w życiu, nie? No ale możesz... O, te na przykład wyprostować? Świetnie. Proszę bardzo. I po kolei. Pasmo za pasmem. Będzie pani przecudowna. Naprawdę, ja to widzę już. Ja bym jeszcze kolor zmienił, no ale to już chyba nie na teraz, nie na dzisiaj, tak? Proszę bardzo, proszę! No trochę się rozczochrałaś, babo. O, zróbmy normalnie, no. Dobrze. Dziękujemy ślicznie za wizytę w naszym salonie. Zapłaciła stówkę, no niech będzie. Ale podobało się chociaż! Tu też by się przydała lampa jakaś w rogu, bo tak ciemno. Ciemnica, no! Poszła z naszego czaru-maru. Czaru-maru! 11. Mhm. 12. Proszę, wyrobiłem się, słuchajcie, szybko. Wow! Nie sądziłem, że to tak nam sprawnie pójdzie. Proszę, zapraszam. Pani. Dzień dobry, pani. Zmocz włosy. Dobrze. Zapraszam serdecznie na myjkę. Nałóż szampon. Pani jakoś tak dziwnie nosem kręci, widzieliście to? Ja bym jeszcze tutaj masaż zrobił tego łba. Tutaj trzeba będzie bardziej, o. Myju, myju.
Dobrze. Zapraszam panią na fotel. Musimy wysuszyć włoski, oczywiście. O, widzę burzę loków. Ja tu widzę burzę loków. Uczesz. Proszę bardzo. Czeszemy pani, droga moja. I hopsa w dół. No, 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 te bym chciał. Aha. Hops. I jeszcze te. Wyprostuj. No a co z farbowaniem? Czemu nie chcecie się farbować u mnie? <laughs> Dlaczego? Mogłem to robić po pasmach, no ale nie zrobiłem. No pytanie, czy teraz będzie narzekała, czy nie będzie narzekała. No stówkę też, no patrzcie, no. Dziękujemy ślicznie, zapraszamy ponownie oczywiście. Mam nadzieję, że niedługo pani do nas już przyjdzie ponownie. Ewentualnie zapisze się, nie wiem, może rodzina, brat, siostra, ciocia, babcia, dziadek. Chodźcie do mnie. Ja muszę mieć inny salon, bo w tej klitce to się nie da tutaj żyć. Czy teraz dzień się zakończył, czy jak? Tak, chcę zakończyć dzień. Mhm. O, pozytywne wszystko, dobrze. Okej. No to co? Mówienie klienta. O, wow! Matko, aż tyle? Godzinę, tak? Czyli ona... Dobrze, to jest pół godziny, czyli możemy na 11. Tak. To możemy na 11:30.
Tak, bo to jest 10. Tak, na 11. To pół godziny do 11:30. I to jest na 12:30, proszę bardzo. Dobrze. Okej. No, to mamy teraz już czwórkę klientów. Ale jestem ciekaw, czy też, słuchajcie, będziemy musieli kupować jakieś materiały, jakieś przybory, jakieś szampony, jakieś, wiecie, no takie rzeczy, które no trzeba kupić do salonu. Dzień dobry. Witam serdecznie, matko moja droga, jaka pani jest Lady in Red. No, szok. Uczesz włosy, okej. Lecimy. Będziemy prostować, bo ja nie popatrzyłem, co będziemy robić. Wiecie, to jest zawsze dla mnie taka zagadka. Powinienem zobaczyć, co klient sobie życzy już, jak się zapisuje na wizytę, no ale ja tego nie zrobiłem i nie wiem. Dobra. Zaczynamy delikatnie, zaczynamy od czesania. Zobaczymy, co sobie pani dalej wymyśli zaraz. Dobra, wyprostuj, okej. Ale ma ładny kolor taki tutaj w tym świetle, chociaż nie wiem, jak za chwilę będzie, jak ona z tego fotela zejdzie. Czy będzie to wyglądało trochę inaczej? Zobaczymy. Dobra. I jeszcze górne pasma, proszę bardzo. <clears throat> I to wszystko, rozumiem. Ok, czyli prostowanie, czesanie, w tym jestem już dobry. Setka, ok. Dziękujemy. Trzeci poziom. Pracownicy! Ok, ale na razie no jeszcze nas nie stać. Jeśli chcesz poszerzyć swoje fryzjerskie królestwo, potrzebujesz zaufanych ludzi u swojego boku. Właśnie dlatego musisz zatrudnić dodatkowych pracowników, którzy zajmą się twoimi salonami. Jeśli danego dnia będziesz pracować w salonie, twoi pracownicy zajmą się obsługą nieumówionych klientów. Podczas twojej nieobecności będą natomiast odpowiedzialni za zarządzanie całym salonem. Każdy pracownik potrzebuje do obsługi klientów własnego stanowiska fryzjerskiego. Co więcej, zatrudnienie pracownika wiąże się z dodatkowymi kosztami początkowymi. Pracownicy posiadający pozytywne oraz negatywne bonusy posiadają, które mogą wpłynąć na ciebie lub twój salon. Mądrze wybieraj odpowiednich kandydatów. Każdy pracownik posiada jeden z 5 poziomów umiejętności. Wyższy poziom zapewnia dłuższy czas pracy i korzystniejsze bonusy. <clears throat> Dzienne wynagrodzenie pracowników jest uzależnione od ich poziomu. Jeśli danego dnia nie jesteś w stanie wypłacić wynagrodzenia pracownikowi, możesz zezłościć się i odejść z pracy. Pozostawisz sobą negatywne komentarze, które znacząco wpłyną na ocenę salonu. Nie, to ja jeszcze nie chcę pracownika. Ja na razie muszę zarobić, żeby go mieć. Do sklepu? To się odblokowało w sklepie? Aha, nie, teraz nie mogę.
O, dzień dobry, witam serdecznie. Wyprostuj włosy. To ja panią zapraszam na fotel serdecznie. Musimy najpierw A nie, od razu prostujemy, dobrze. To tylko ona chce prostowanie, tylko pół godziny była chyba umówiona na pół godziny, tak? Tak mi się wydaje. Że to jest ta klientka półgodzinna, że tak powiem. No i patrzcie, jak szybko mi to już idzie teraz. Sprawnie, gładko. Proszę uprzejmie, proszę, proszę, proszę. 50 za prostowanie samo. No dobrze. Dziękuję ślicznie, do widzenia. Było bardzo mi miło. My tu nie mamy w ogóle, słuchajcie, miejsca dla pracownika jeszcze, to bym musiał tą palmę odsunąć. A palma jest ważna. Ja wolę palmę niż pracownika. <laughs> Palmie nie trzeba płacić. <laughs> Okej. 11:30. Halo, halo, zapraszam. O, jest pani. A pani była podobna ostatnio w takiej sukience. Czy to może ta sama pani na przykład? No to lecimy. Czeszemy. Chyba że może będzie chciała prostować się. Potem, po tym czesaniu. Tak też może być. Niezbadane są wyroki klientów. Proszę bardzo. I ostatnie pasma. Prostujemy. Icha! W tym mieście widzę, że jest moda na prosty włos. Każda, która przychodzi, prawie każda klientka, no ochotę ma na prosty włos. Ja wiem, że może fale i loki jak Ludwik XIV, no już nie są może aż tak bardzo w modzie, ale są ładne. Co te panie tutaj tak sobie, ja nie wiem. Wszystkie chcą się prostować. Ale ja to zrobię i wezmę hajs. A co? W końcu prowadzę biznes. Dziękuję serdecznie za zaufanie. No i mamy 460, słuchajcie, już kasy zarobionej. Bardzo ładnie. To była trzecia klientka chyba na dzisiaj. No to teraz ostatni klient albo klientka, nie wiem. A my też nie możemy teraz szkolić, no nie? Nie mogę wejść, no nie mogę. Nie mogę w nic. Okej, 12:30. Halo, zapraszam. O, idzie. Pani. Zmocz włosy, dobrze. Tutaj grubsza akcja.
O Jezu, już jej na twarz leję. Przepraszam. Musi pani mi wybaczyć troszkę. Ja tu jeszcze nieokrzesany jestem w tych sprawach. Nałóż shampoo. Dobra, i musimy go zmyć. Może jakąś odżyweczkę, coś. Też nie mam, widzicie, produktów żadnych, żeby zrobić tutaj jakieś takie, nie wiem, większe spa tym. O Jezu, tym paniom, co ja z tym prysznicem robię? <clears throat> Dobrze, wysusz włosy. Zapraszam serdecznie, moja droga, na fotel. No, już się napuszyły, patrzcie. Mogę tak od dołu? Uuu. Dobra, uczesz. Proszę bardzo. O, dziś od środka głowy, żem zaczął. No wiecie co? Jak ja to zrobiłem? Tego nie wiem. Ale myślę, że też będzie prostowanko chyba. Jakaś taka moda jest, ja mówię, ja nie wiem, ja nie wiem. I wyprostuj oczywiście. Jak pani sobie życzy. Czy to będzie 150 chyba za to? A czemu żadna nie chce się farbować? <laughs> Ja bym tu zafarbował. Stówkę. Zdobyty rozgłos. Ale mamy duży rozgłos, moi drodzy. Czwarty poziom. Odblokowany nowy salon do kupienia i dostępny nowy kurs. Okej. Dobrze. Aha, no jeszcze nie mogę. To musimy poczekać. Słuchajcie, może jeszcze jakiś kurs sobie dzisiaj zrobimy od razu. Czy mamy kogoś jeszcze? To jeszcze kogoś mamy? To ja pomyliłem klientów? Oh my god! A może faktycznie pomyliłem? Może źle policzywszyk? Nie wiem. Ale ma inny kolor włosów ta pani i ładny taki. Płomienny.
Ja chcę szkolenia zobaczyć, co tam będzie, z czego się będziemy szkolić. Dziękujemy ślicznie, dziękujemy, dziękujemy za wizytę w naszym salonie Czarmar, Czarmar, Mar, Czar. No to pani już musi być ostatnia, ewentualnie to była nieplanowana gościni nasza jakaś tutaj. Tak mi się wydaje. Nie wiem, może ja źle liczę. O. Nie, dnia nie chcę zakończyć. No to chcę zakończyć. Jak się teraz zakończa dzień? A, closed. Closed? Close. 5. O, jak dobrze. Okej. I teraz kursy. Dostępne. Co to jest? Jak kręcić? Jak ścinać? No to najpierw sobie zrobimy teraz kręcenie włosów. Myślę, że tutaj jeszcze w tym odcinku. A kolejny odcinek zaczniemy od kolejnego kursu na strzyżenie. Dobra, idziemy się tutaj ogarnąć. Tu. Aha, wybieramy fal. Okej, dobra. Aha, od dołu. Uuu. No to słuchajcie, teraz będę kręcił jeszcze wszystkie. Hit sezonu, wreszcie. A nie tylko prostowanie i prostowanie. Każda by chciała być prosta. No nie ma tak. A mogę mocniejszy skręt użyć? Dobra. <clears throat> Co chcecie jeszcze? A to jest wszystko już w kursie. Aha, to ja już go skończyłem. No dobrze. Czyli już mogę mieć nową usługę w moim salonie. Kręcenie włosów. Jakiego sobie pani życzyć skręta? Mocnego, średniego, falowanego, lżej, bardziej, w prawo, w lewo, góra, dół. Jak chcemy, zobaczymy. Ale myślę, że to w kolejnym odcinku. Czekajcie, co my tu możemy jeszcze? Pracownicy, no ja wiem. Minus 100. O, tam ma jedną gwiazdkę. Aha, bo to jest poziom pracownika. Na razie nie mamy nikogo. Co to jest?
Pracownik może pracować dłużej, pracownik może wyjść z pracy. No to ten spoko. Dzienny czas pracy 5 godzin. Wynagrodzenie 50. Dobra, ale zaprojektuj fartuch. Ej, dobra, to my musimy to zrobić. W kolejnym odcinku, myślę. I kurs, i wszystko. Dobrze, moi drodzy. To na dzisiaj sobie kończymy. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Lowki, kiski, besoski. Buziakuję was bardzo mocno i serdecznie. Słyszymy się niedługo w kolejnym. Tak więc trzymajcie się, cześć. Buzi, buzi, no i pa, pa!